Stoimy na skraju średniowiecznego Torunia. Dosłownie kilka kroków stąd kończyło się toruńskie Nowe Miasto, a zaczynały przedmieścia. Nazywam się Artur Dobiegała i zapraszam na pierwszy odcinek z cyklu Inwestuj w historię. Jeszcze do lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku dokładnie w tym miejscu stała brama Świętej Katarzyny. Za nią roztaczały się z rzadka zabudowane tereny, a najważniejszym obiektem okolicy był kościółek pod wezwaniem wspomnianej świętej. To właśnie jemu cały ten teren zawdzięczał swoją nazwę. Pamiątką po dawnym przedmieściu, a także zburzonym przeszło dwa wieki temu kościele są funkcjonujące do dziś nazwy miejsc, placu oraz ulicy. Spadkobiercą wezwania podmiejskiej świątyni jest natomiast kościół garnizonowy. Miasto było otoczone nie tylko średniowiecznymi murami, ale też nowożytnymi fortyfikacjami ziemnymi. Na odcinku nowomiejskim ziemne bastiony praktycznie stykały się ze średniowiecznym murem. Umocnienia były rzecz jasna modernizowane i dostosowywane do bieżących potrzeb, aż wreszcie w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku rozebrano ogromną część nowomiejskich fortyfikacji, uwalniając kawał ziemi pod inwestycje. Rozbiórka była możliwa, a nawet konieczna, ponieważ sporo zmieniło się w sztuce prowadzenia wojen. Rozwój artylerii gwintowanej wymusił budowę twierdzy pierścieniowej, czyli wianuszka fortów oddalonych od miasta nieco ponad trzy kilometry. Swoje zrobiła też kolej, którą poprowadzono w pobliżu, co zmusiło inżynierów do poszerzenia obwodu wokół miejskiego i wprowadzenia w cały ten system magistrali kolejowej. Na wygospodarowanej ziemi wojsko postanowiło nieźle się wzbogacić. A trzeba powiedzieć, że było na czym, bo uwolnione tereny obejmowały powierzchnię zbliżoną do połowy Starego i Nowego Miasta. Fortyfikacja królewska zamierzała sprzedać teren miastu, proponując dziesięć marek za metr kwadratowy gruntu budowlanego i pięć za teren pod planowane ulice. Władze Torunia zaproponowały jednak pięć marek za tereny budowlane i zobowiązanie do wykonania ulic. Wojsko nie przyjęło tych warunków, licząc na to, że więcej zarobi, sprzedając teren prywatnym przedsiębiorcom. Można powiedzieć, że to właśnie wtedy, czyli w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym narodziła się nowa dzielnica Torunia, nazywana odtąd Wilhelmstadt. Dekretem ministra wojny ograniczono zasięg zabudowy cywilnej, a ogromną część terenu oddano wojsku, wytyczając działki pod szpital, koszary i kościół garnizonowy. Znaleźli się również deweloperzy gotowi zająć się resztą. Największym i najbardziej agresywnym graczem na tym rynku była spółka panów Ulmera i Kauna. Zarówno Bruno Max Ulmer, jak i Fritz Kaun pochodzili z okolicznej Chełmży i obaj mieli też mniej więcej trzydziestkę, gdy zabrali się za deweloperkę. Firma wykupiła niemal cały kwartał pod zabudowę, a jej własność zamknęła się między dzisiejszymi ulicami Warszawską, Piastowską, Poniatowskiego i Jagiellończyka. Ponieważ prestiż w dziedzinie nieruchomości to sprawa ważna i często akcentowana nie tylko dziś, ale też sto dwadzieścia lat temu, do pracy zaprzęgli najlepszych berlińskich architektów, którzy zabrali się za projektowanie domów przy ówczesnej Albrechtstrasse.
Kamienice pod numerami ósmym, szóstym i czwartym to dzieła uznanego duetu Hermana Solfa i Franza Wicharca. Przyglądając się kamienicom, można mieć wrażenie, że architekci odrobili lekcje z niemieckiej architektury szesnastego i siedemnastego wieku. To zresztą czas, kiedy badania nad dawną architekturą były bardzo ożywione, służąc za inspirację utalentowanym twórcom. Architekci zadbali o każdy szczegół, oddając budynki o bardzo przyzwoitym standardzie. Domy pod numerem szóstym i ósmym powstały odpowiednio w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym i dziewięćdziesiątym siódmym, ale nie były to jedyne inwestycje spółki Ulmer i Kaun. Panowie byli również zaangażowani w budowę Warszawskiej dwanaście, wysoko ocenianej Bydgoskiej sześćdziesiąt i być może Mostowej dziewięć. Dodajmy tylko, że Bruno Max Ulmer nie tylko inwestował, ale też sam projektował, a jego dziełem jest między innymi dom przy Rynku Nowomiejskim dwanaście. Oraz, ale to nie jest pewne, pierwszy secesyjny dom w Toruniu, czyli kamienicę przy Wielkich Garbarach siedemnaście. Choć Ulmer i Kaun postawili wiele okazałych domów, żaden z nich nie zamieszkał w kamienicy wybudowanej przez spółkę. Bruno Max Ulmer mieszkał tu, a Fritz Kaun tutaj. W pobliżu willi pana Fritza mieściła się również siedziba spółki, stąd można powiedzieć, że to właśnie tu rodził się Wilhelmstadt. W roku tysiąc dziewięćsetnym firma dostała zadyszki, co związane było z przegrzaniem inwestycyjnym. Majątek spółki zlicytowano, ale wiele wskazuje na to, że właścicielom spółki udało się miękko wylądować. Jak zatem widać, nic nowego pod słońcem. Deweloperka to profesja dla ludzi o bardzo mocnych nerwach. Ulmer i Kaun zostawili jeszcze jedno przesłanie, kierowane raczej do sobie współczesnych, ale i dziś bardzo cenne. To ta pusta tarcza herbowa, jasny komunikat, że nie jesteśmy wysoko urodzeni, a do majątku i pozycji społecznej doszliśmy ciężką pracą, pomysłowością i zaangażowaniem.